Witam was wszystkich. Dzisiaj miał być odcinek z Tomb Raidera, lecz yy, no jednak to się nie stało, ponieważ przy montowaniu zorientowałem się, że wszystkie odcinki, które mi zostały, nagrały się bez dźwięku. Został tylko mój głos. No, oczywiście nie będę wam wypuszczać takich materiałów, bo komu by się chciało w taki sposób to oglądać. Dlatego, żeby nie było, że nic nie wypuszczam, postanowiłem tak w skrócie wytłumaczyć wam, co się później działo, żebyście nie pozostawali z niczym. Po jakże wiarygodnym przebyciu Whitmana, tłumacząc się, że uciekł on z rąk kultystów, Lara postanawia wyruszyć w stronę wraku Endurance, aby odnaleźć ich towarzysza Alexa, który jakiś czas temu miał plan wzięcia stamtąd narzędzi potrzebnych do naprawy łodzi. Lecz kiedy doszła na miejsce, spotkała go w nie najlepszym stanie. Niefartowne było też to, że przybyli ludzie Solarii, żeby dopaść naszych bohaterów. Lara ostatecznie musiała się ratować z opałów, a Alex poświęcił się, żeby ją ratować. Po całej sytuacji główna bohaterka znajduje dowody, które mówią o ekspedycjach naukowych mających na celu okiełznanie burz oraz ich wykorzystanie jako broń, by zwabić na wyspę przypadkowych ludzi, którzy tak dobrze jak tu przylecieli, już tak dobrze z niej nie wylecą. Następnie Lara wyrusza do grobowca, w którym zbadała szczątki samuraja, który popełnił seppuku. W szczątkach odkryła notkę, w której było napisane, że był on generałem tej Himiko, czyli władczyni tej wyspy, a następczyni królowej wolała odebrać sobie życie, przez co po jej śmierci Słoneczna Królowa została uwięziona w swoim ciele. Dodatkowo okazuje się, że przypuszczenia Lary odnośnie wyniesienia nie były ceremonią ukoronowania nowej królowej, a rytuałem mającym na celu przeniesienie duszy Himiko do ciała innej osoby, jaką była Samantha. Ekipa Lary oraz Lara idą na pomoc swojej koleżanki, podążając w górę rzeki do klasztoru. U jego szczytu odbywa się rytuał, w którym Himiko ma wyssać duszę Samanty, otrzymując przy tym nowe życie. Główna bohaterka, przedzierając się przez ludzi głównego antagonisty, dochodzi w końcu do celu i zabija Matiasa, jednocześnie ratując Sam. Burze ustały, a cała załoga opuściła wyspę, no ale jednak z pewnymi stratami.